Siemanko, tutaj Daria i witam was na kanale Darlivka. Słuchajcie, wiecie gdzie my dzisiaj jedziemy? Jedziemy na rodzinne poszukiwania lodów Julki Żugaj. Julka wypuściła swój produkt w postaci lodów. Wszystko kręci się wokoło pomarańczy, a my bardzo chcemy te lody przetestować i ich spróbować, więc mam nadzieję, że się uda. Lody można znaleźć w sklepach Carrefour, więc my właśnie się tam wybieramy, a jak nie do jednego, to do drugiego i do trzeciego. No i znając nasze szczęście, to pewnie będzie trudno je znaleźć, ale i tak jestem dobrej myśli. Trzymajcie za nas kciuki i dajcie znać w komentarzach, czy już ich próbowaliście. Więc lecę po Oliwkę, Dawida i ruszamy. Jeżeli filmik wam się spodoba, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. My już w drodze, pewnie tak gdzieś za piętnaście minut będziemy na miejscu. Trzymajcie za nas kciuki. A panna Oliwia co tam z tyłu sobie robi?
Nowy
A, nowy pokój to kaboka, nowy dodatek. Ale wiesz, że w moim domku, tym z nowego dodatku, to ty będziesz miała ten pokój na strychu? Będziesz miała największy pokój z całego domu.
Co?
Wiecie, na jaki pomysł teraz wpadłam? Że my musimy z Oliwką nagrać koniecznie odcinek, kto zrobi lepszy pokój dla Julki Żugaj. Piszcie, co sądzicie i czy mamy taki zrobić. Co jest? Kerfuś, Kerfuś, czy znajdziemy tutaj lody Julki Żugaj? Swędzi go. Kerfuś, będą tutaj lody Julki Żugaj, czy nie? No.
No i będą?
Nie wiem.
Ja nie umiecie, o, widzisz? Tak, gili, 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 gili.
Ktoś mnie śledzi. Ktoś mnie śledzi, ludzie. Jak widzicie, my już na miejscu poznaliśmy Kerfusia w sumie pierwszy raz i ja mam zadanie dla Dawida i dla Oliwki. I to nie będzie takie łatwe zadanie. Co tam, Oliwka? Musicie znaleźć lalkę, która będzie podobna do Julki Żugaj.
A ja nie wiem, jak ona wygląda.
A no to masz pecha. No to nie, nie można. Nie można używać telefonu. Nie wolno.
A jaki kolor oczu ona ma?
Oliwka, nie ma, że kolor oczu.
Znaczy włosów.
No musisz, no jak ty się przygotowałeś do odcinka? Szukają, Dawid nie wie, jak wygląda Julka Żugaj, a ja mam jeden typ lalki, tylko nie wiem, czy ona tutaj w ogóle będzie, ale idę zobaczyć. Ty myślisz, że jak będziesz za mną szedł, to ja ci podpowiem? No dobra, podpowiem wam, bo akurat nie ma tej lalki. Kojarzyła mi się z nią taka Rainbow High y, pomarańczowa. Jest żółta, taka. No w sumie ta mogłaby być podobna. Jest tam pom- nie, nie ma, widzisz?
Pomarańczowa.
Ale tamta cheerleaderka to nie, chyba ta najbardziej. Piszcie w komentarzach, czy podobna. Idziemy teraz na stanowisko z lodami i trzymajcie kciuki, bo ja mam złe przeczucia, ale mam nadzieję, że znajdziemy te lody. Nie uwierzycie, Kerfuś przyszedł, zobaczcie, już pojechał i oto one są. Cała lodówka.
A ja nie mogłem znaleźć, jaki duży szyld jest.
<laughs> A no właśnie największa, Dawid szukał.
Wróciliśmy chwilowo na dział z zabawkami, dlatego że Oliwka w poniedziałek jedzie na urodziny do koleżanki i musimy wybrać jakiś prezencik, więc szukamy, a potem bierzemy lody i zrobimy sobie chyba testowanie w aucie, bo do domu to one z nami nie dojadą, bo się pewnie roztopią.
No i co, udało się?
Mamy lody Julki Żugaj, ale się pomyliłam, bo myślałam, że są dwa rodzaje tych lodów, a tak naprawdę jest jeden rodzaj kwiat pomarańczy, ale za to mamy trzy opakowania. Tutaj jest jedna Julka, tutaj mamy kolejną Julkę i tutaj jest ta taka z, ze zdjęcia jakby profilowego na Instagramie, gdzie wszystkie żugajki ustawiły właśnie takie zdjęcie profilowe. Idziemy do auta i testujemy. Więc robimy testowanie, proszę bardzo, dla ciebie ten, dla mnie ten z tym zdjęciem. Ej, ale uwierzcie mi, że nie wierzyłam, że je znajdziemy. Naprawdę. Myślałam, że jak zwykle będziemy mieli takie szczęście, że... Czy pa... Test, nie, test zapachu. Wąchaj. <laughs> No gryź.
No da, o, daj łapę.
<laughs> Dobra, testujemy.
Hmm, czekolada.
Czeko... Czeko...
Czekoladowa.
Czekoladka bardzo dobra. I w czekoladzie chyba są takie cząstki tej pomarańczy, nie?
Nie, no dobre.
Bardzo dobry. Mega dobry. Mhm. Pyszotka. Dawid, teraz jesteś żugajką.
Czym?
Dawid jest żugajką, ale on jeszcze o tym nie wie, bo je lody Julki Żugaj, no. Ty masz kontakt z Julką Żugaj? <laughs> Ty naprawdę nie wiesz, o co chodzi, nie? Pyszne lody dla każdej żugajki i żugajka. Nie, ale słuchajcie, tak bez żartów, to naprawdę bardzo dobre są te lody. Naprawdę.
Mm. Ja mam takie pytanie. Tak jem loda yy, Julki Żugaj, tak?
Mhm.
To jestem żugajka, tak jem friza, to jestem frizarka?
Nie no, frizma może frizoluszki jakieś chyba są czy coś.
A nie można po prostu jem loda?
Nie chodzi o to, żugajki to jest ta cała grupa fanów Julki Żugaj. Każdy ma jakiś taki fa fandom, tak?
Mhm.
Coś takiego.
A ty, a ty jaki masz?
Ja mam? Nie mam jeszcze. Nie wymyśliłam, właśnie wszyscy pytają mnie, jeszcze nie wymyśliłam. Nie wiem, może dary lifciaki czy coś takiego? To wymyśl, żugajko.
Bułki!
Sam jesteś bułka.
Bułki!
Mmm.
Te lifciaki.
Ale widzieliście, że to Kerfuś przyszedł i pokazał nam, gdzie są lody Julki Żugaj? Jak wyłączyłam kamerę, to Dawid mówił, że mega dobre. No nie powiem tego, co on powiedział, ale że mu bardzo smakują.
Ja mogę powiedzieć, ale ty wypikasz.
Ale zobaczcie, jaki to jest dziad, że nie powiedział tego tutaj przy was.
Ja mogę powtórzyć, a ty wypikasz.
Nie będziemy tu nic wypikiwać. Bardzo dobre są, bardzo. My już w domu i słuchajcie, ja nadal nie wierzę po prostu, że udało nam się za pierwszym razem znaleźć te lody. I wiecie, co ja teraz chyba zrobię z Oliwką? Chciałam zrobić jakiegoś takiego challenge'a w tym odcinku. Coś ala na przykład trzy marker challenge, ale coś związanego z pomarańczami, albo z lodami, albo z Julką Żugaj. Pootwieramy sobie paczuchy od widzów, bo przez tą moją przerwę w nagrywaniu jest ich mnóstwo, mnóstwo, a tu...
Coś ogromniastego na mega ogromniasty, superowy odcinek. Już niedługo. Zobaczcie, co ja mam. Ja dopiero teraz, jak weszłam do domu i spojrzałam na to drzewko, to teraz od razu to drzewko będzie mi się kojarzyło z Julią Żugaj. Zagramy sobie z Oliwką w szybkie Telepatia Challenge. To jest coś takiego, jak kiedyś grałyśmy w te karteczki, tylko teraz bez karteczek. Ja mówię kategorię, a ty pierwsze, co się z tym kojarzy. I wy razem z nami grajcie, też zobaczymy trzy, pomyślicie tak samo jak my. Pierwsza kategoria zwierzę. Trzy, cztery.
Pies.
Żyrafa. To samo, co wtedy wyszło.
Jest.
Dobra. Yy... Teraz będzie kategoria kolor. Trzy, cztery. Pomarańczowy.
Nie zdążyłam.
A co chciałaś powiedzieć?
Ja chciałem y, powiedzieć fioletowy.
Nie no, po dzisiejszym to mi od razu pomarańczowy się skojarzył. I teraz y, słodycze. Trzy, cztery. Lizak.
Cukierek.
Oliwia, jesteś spóźniona zawsze. I teraz ostatnia będzie kategoria. Może taka, że gra. Chyba wtedy była gra, ale tutaj też chciałam to powiedzieć, ale nie powiedziałam trzy, cztery, oszukista!
Minecraft.
Yy, no dobra, słuchajcie, to my teraz sobie powoli przejdziemy do otwierania paczek.
Nie, przepraszam, Roblox.
Roblox. Mamy całą lodówkę i całą szafkę w ogóle tam zawaloną paczkami od naszych kochanych widzów. Pewnie są fanarty, pewnie są jakieś niespodziany, więc musimy to otworzyć, bo ten oto osobnik nas zostawia, rozumiecie to? Ona jedzie. Jedzie gdzieś. Ale do tego dojdziemy w kolejnym odcinku. Gdzie ta pani...
Którego dzisiaj y, nagrywamy.
Tak, dzisiaj też będziemy ten odcinek nagrywać, no bo ta pani musi się jakby spakować, więc dobra. Yy, może wylosujemy sobie paczuchy? Z dwie? I list na pewno.
Tak, a ja mogę wybrać?
Możesz.
Jest.
Dajcie znać, czy próbowaliście już lodów Julki Żugaj i czy Kerfuś też wam pomógł, tak jak nam. Ej, a ja, ja bo jestem Kerfusiem, nie? A wiecie, że ja mam yy, w, tak jakby w takiej komórce maskę Kerfusia?
Wiem.
Kto chce, żebyśmy nagrali odcinek dwadzieścia cztery godziny jako Kerfuś?
Ja wiem. Ty jesteś, ty jesteś Kerfuś?
Ja be... Ja... Ja pójdę w tym Kerfusiu do Biedronki. Słuchajcie, ja teraz robię włamanie. Włamanie na moją szafkę kuchenną. Tego nie było! Darlivka wchodzi na meble kuchenne. No więc sprawa wygląda następująco. Mamy tutaj ogromną piramidę paczek od was, kochani. I wybierzemy sobie jakieś dwie paczu... Właśnie tą, co spadła na pewno. I ja wam chciałam jeszcze pokazać, jeżeli jeszcze nie obserwujecie nas na TikToku, to ja was serdecznie zapraszam, TikTok Darlivka, i nagrałam y, takiego mega śmiesznego, znaczy on nie jest w sumie śmieszny, ale ja nie mogłam wytrzymać ze śmiechu z Dawida, z jego powagi. Czy pytałam go, czy ma kontakt z Julką Żugaj, no bo chciałam jej przekazać, że te lody jej są po prostu przepyszne. Zobaczcie.
Masz kontakt z Julią Żugaj?
Czy masz kontakt z Julią Żugaj?
No więc właśnie. Okej, więc wybrałyśmy sobie dwie paczuchy i ta jest mega ciężka, słuchajcie, i przyszła do nas z Łodzi. Bardzo, bardzo blisko nas. Oh my god, oh my god. Otwórz na odcinku.
A to jest jakiś...
Otwieramy. Zaraz, a, bo tu jest tylko otwórz na odcinku, dobra. Smycz dla lady. Wow, ale mega, a lady tutaj skacze, aż nam stołem trzęsie.
Olej.
Czy my dostałyśmy banieczki? Uwaga. Ale fajnie! O, lady, lady, lady atakuje bańki. Nie, muszę wam to pokazać. <laughs> Gdzie są bańki? O tak! <laughs> O matko!
To ja otwieram to.
Nasz pies jest wielkim fanem baniek. Mamy tutaj dwa batoniki góralki. Wysyp na Oliwkę, wysyp na Darię. Zostawiam to na bok. Ej, co to jest? Co to jest?
Co to?
Jaki fajny glutek, ale to jest jak gumka.
Ej, to nie jest...
Mega fajne to jest.
A, albo może... Ej, to jest kulka.
Ej, mam zdjęcie! Czy ja mogę pokazać na odcinku? Nie wiem, bo zawsze piszecie. Jejuś, jakie kochane dziewczynki. Pokazuję. Zobaczcie. Hej, mam na imię Zosia, mam osiem lat, bardzo was lubię. Mój ulubiony odcinek to dwadzieścia cztery godziny na sali zabaw, no nam też on się bardzo podobał. Mam siostrę Hanię, ma sześć lat, pewnie Hania też była na zdjęciu. Zapraszam was na moje urodziny, które odbędą się w, ojeju, we wrześniu w Łodzi. Przy, go, przy ulicy. Oh my god, no bardzo byśmy chciały, to jest w sumie we wrześniu, no ja nie mogę powiedzieć tak albo nie. Zastanowimy się, bo może to jest naprawdę możliwe. Mamy tutaj też jakiś obrazek taki, zobaczcie. Tutaj jakiś, jakaś sowa taka piękna, lecąca. O, Oliwka otworzyła, udało się. Tutaj mamy ten papierek do wykreślania, skrobania wzorków od Hani i Zosi, rysuneczek. O, Squishmallowsy! Dziękujemy, dziewczyny! Lady, proszę cię, bo trzęsiesz aparatem. Ja wiem, że ty też byś chciała otwierać.
Tu są te rzeczy. Nawet te patyczki.
Dziękujemy! Mamy dwa lizaczki. Mam świeczuszkę jakąś. Ale pięknie pachnie! Wanilią. Oh my god, zobacz. Jak ładnie pachnie.
No. Otwieram tą kulkę.
Dobra, ja tutaj mam przypinkę ze smerfami. Mam taką spineczkę.
Ja to kiedyś miałam i mi to Stasiu zgubił.
O, taki mini fidget toys popit. Mam gumeczkę, proszę bardzo, Oliwka już mi to zabiera. Ja cię kręcę, jaki piękny. To jest długopis?
Ja mam takiego arbuza.
No, a tu jest kiwi. Zobaczcie.
Kiwi, wi.
Kiwi, kiwi, piękny. I teraz słuchajcie, mam tutaj na dole coś takiego. Ej, to jest notesik, zobaczcie, jaki fajny. Pytania do Oliwki. Pizza czy McDonald's?
McDonald's.
Basen czy sala zabaw?
Basen.
LOL czy Barbie?
Barbie.
Królik czy pies?
Pamiętaj, że Lady tu jest i to słyszy.
To i to.
I dobra, tutaj mam jeszcze jakąś karteczkę. Autografy odkładam i jeszcze jest jakieś fioletowe serduszko na sam koniec pięknej paczuszki. Daria i Oliwka równa się Darlivka. Więc Zosia i Hania, bardzo dziękujemy za superową paczuchę i przepraszamy, że musiałyście tyle czekać. Wysyłamy serduszka i nasze wspólne też oczywiście. I pozdrawiamy z całego serducha, a z tymi urodzinami to się zobaczy. I teraz bierzemy się za kolejną paczuchę i ona jest też mega ciężka i patrzę, skąd ona przyszła. Wiesiółka, mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam. Ona jest w ogóle cała wypełniona jakimiś baletnicami, słuchajcie, o tu jest adres. Wiesiółka, ale ktoś ma piękny charakter pisma. Naprawdę mega, zobacz, jak pięknie napisane. Oliwcia, tutaj trzeba użyć nożyczek. Słuchajcie, ja wiem, że to jest szalony trochę pomysł, ale my teraz zrobimy sobie live'a na Instagramie. Ustawię sobie tutaj telefon, dobra. I będziemy jakoś trochę tu, trochę tu.
Okej, ja nie patrzę.
Oh my god, dobra, mamy tą paczuchę, słuchajcie, bo to trzeba dobrze ustawić, żeby było trochę tutaj i trochę tutaj. Oliwka, żeby ciebie też było widać, kobietko moja, dobra. Lecimy sobie z otwieraniem kolejnej paczuchy tam na Instagramie.
Pet Shop.
Tam na Instagramie jeszcze się zbierają i słuchajcie, mamy pet shopika, pięknego pet shopka, takiego fajnego. O, hejka wszystkim, wróciłyśmy i robimy live'a na Instagramie, nagrywając odcinek na YouTubie. Otwieramy sobie paczuchę od widza. I zobaczcie, mamy śliczną, śliczną bransoletkę, bardzo ładną bransoletkę. Ja tutaj będę przekazywała Oliwce. Oliwka, ci się trochę przysuń tutaj, bo cię nie widać wcale. Tutaj mamy Marszala z Psiego Patrolu. Psi Patrol, proszę bardzo, o tutaj można układać.
Marszal. Będzie dla Stasia.
Będzie dla Stasia. Tutaj mamy chyba stempelek. Oj, jakimś motylkiem fajnym. No, te stempelki są super fajne, bo mają tam zakrywkę i można sobie, wiecie, fajnie tak w biurku poukładać.
A na ścianie słówki są zębelki.
Tak. Właśnie od was, jak dostajemy te stempelki najczęściej, to Stasiek stempluje nimi nasze ściany, więc Milka Secret Box, Oliwka, proszę bardzo. I teraz wyciągam coś. Co to jest? Zobaczcie.
Nie wiem, ale to chyba trzeba otworzyć.
Ale piękna żaba. Ja... Ej, tutaj jest jeszcze cukierek w tym środku normalnie. Mega fajne. Dobra, ej, Oliwka, zobacz to. My mamy kolejnego pet shopa. Kolejny pet shop!
Tego nie miałam!
Zobaczcie tego fioletowego królika i to jest magnes.
Nie, ja nie mogę. Pokażę na razie tu.
Magnesior. O matko, ej, to jest... Ale to jest ładne.
Są Squishmallowsy z Happy Meala.
Ej, to są squishme... Ej, to jest to jest własnoręcznie zrobione. To są takie mega słodziaki, zobaczcie tylko.
Tego też mamy.
Squishmallowsy z Happy Meala zrobione własnoręcznie.
Tego też mamy.
Ej, ale to jest niesprawiedliwe, bo jak wy już to obejrzycie na live'ie, to będzie powtórka. Lecimy sobie dalej, mamy zakreślacz, taki fajniutki zie...
Co? Jeszcze? A to powinno być na tym chyba? Zobaczcie. To jest, o nie, jakie to jest słodkie. Hejka, hejka, tutaj wszystkim z Instagrama.
To jest magnes!
Będziecie mieli taką przedpremierę odcinka. Co my tutaj mamy? Magic Scratch Pad. To jest do skrobania cały zeszyt takich fajowych malowanek, więc tutaj sobie to odkładam. Ej, mamy kolejne bransoletki, zobaczcie, jeszcze jest zielona i różowa, ale tą to ja zakładam od razu, fioletówkę. I teraz, ej, zaraz, my mamy dwie żaby?
To jest fioletówka.
Mamy dwie żaby. Pióreczko pomarańczowe, o!
O, o, o!
Julia Żugaj, pomarańczowa Julia Żugaj. Ej, wiecie ile my tutaj mamy takich figurek fajnych? Wzięłam sobie, dobra, mamy list. Daria i Oliwka, jestem Lusia, mam siedem lat i jestem waszą wielką fanką. Pozdrawiam was bardzo i przesyłam serducho. Jeju, my cię też bardzo pozdrawiamy i dziękujemy za super paczuchę. Ej, normalnie tutaj macie takie sceny jakby spoza kamery, których zazwyczaj nie widać jak nagrywamy. Mamy piękną malowankę króliczka. Ej, tu takie piękne rysunki z Toca Boca, zobaczcie. Śliczne.
Pokaż.
Oliwka.
O!
Oliwka Toca Boca. I ja z Toca Boca chyba. Fioletowe włosy, które u mnie niestety już się spukały, ale muszę dzisiaj...
Ja jestem większa od ciebie!
No, ej, muszę dzisiaj namówić Dawida, żeby pofarbował mi włosy. Daria i Oliwka, to Darlivka. Ej, tu jest... Ej, co tu jest zrobione? Wracam, bo rozładował mi się akumulator i chciałam wam pokazać coś wyjątkowego. Zobaczcie, to jest taki kwadracik do składania, ale jak go się rozłoży, to zobaczcie. Nasze zdjęcia, nasze logo, znaczek YouTube'a i tutaj jeszcze ja z Dawidem. Mega to jest śliczne. Wyjęłam coś dużego, możemy stworzyć własną figurę flaminga.
Flamingo, lali, lali,
Zobaczcie, powycinać te skrzydełka i to będziesz musiała, Oliwka, pomalować potem.
flamingos,
Mam tutaj zestaw naklejek i widzę tutaj jakiegoś jednorożca Barbie. Wy też zobaczcie Instagram. I mnóstwo, ale to mnóstwo figurek, zobaczcie.
To nie jest naklejka, to jest tatuaż!
Tatuaż! Live nadal trwa na Instagramie. Piszcie, kto był z live'a, kto jest teraz jakby na live'ie i potem będzie oglądał nasz odcinek. A ja teraz wam pokazuję mnóstwo, mnóstwo figurek. Tutaj mamy jakiegoś przesłodkiego różowego leniwca, a raczej fioletowego. Tutaj Instagram, proszę leniwiec. Balonik zielony. Mamy świnkę z Psiego Patrolu. W... Świnkę z Psiego Patrolu? <laughs> Mamy świnkę z Milka Secret Boxów i Sky z Psiego Patrolu. O to mi chodziło. I tutaj mamy jeszcze... Ej, figurkę świnioryja mamy małego. Zobaczcie, jaki słodziak. Tylko nie ten kolor co Lady.
Pokaż.
Zobaczcie, jaki fajny mały buldożek. Wyjmuję sobie dalej i tutaj mamy jakiś pojazd, który na pewno spodoba się na maksa Stasiowi, więc ja to zostawiam. Mamy Sky'a z Milka Secret Boxów i powiem wam, że ile my się go naszukałyśmy i znalazłyśmy go dopiero w odcinku na pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji w autobusie.
A ja myślałam, że Sky.
Mamy kolejną bransoletkę śliczną i uwaga, świniuryjka! Oliwka właśnie sobie zrobiła tatuaż, a ja wyciągam dalej i co my tutaj mamy? Mamy kolejną Sky z Psiego Patrolu.
Patrzcie się.
Rabulek, mój ulubiony bohater Psiego Patrolu, seriówka. Tutaj mamy jakiegoś mini różowego, słodkiego kotka.
A ja wiem, z czego to jest.
Czego?
Z Enchantimals.
O, widzisz, powiedz mi, jak się nazywa? Everest? Everest?
Everest.
Everest i jeszcze z Harry'ego Pottera mamy figureczkę.
Pet Shop to jest!
No jest! Ale mamy tutaj fancików i superowych figurek.
Ile on?
Tutaj kolejny słodziaczek kotek, zobaczcie. Yy, mamy kolejną Sky i oj, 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 i jeszcze stempelek.
To znaczy...
Wyjmujemy kolejne fanciki i mamy tutaj takiego ptaszka z Enchantimalsów. Yy, figurkę Sky kolejną.
Amen. No, to się przełącza.
A to Oliwka? Co to jest?
Patrz.
O, wiedziałam, że z tym się na bank coś robi, z tym pociągiem. Co to jest, Oliwciu?
Yy, to jest... To jest figurka tej Hachimal.
Ej, zobacz. Oliwka, zobacz, jaki masz piękny bryloczek, a Oliwka jest po prostu fanką zbierania bryloczków. Zobaczcie, Oliwia. Drewniana Oliwia. Musisz sobie powiesić.
Amen, amen.
Figurki z Milka Secret Boxów. Yy, ojej, kolejna rzecz chyba dla Stasia. Mamy fioletowy balonik.
Dla mnie.
Tutaj mamy koalę, świnka z Milka Secret Boxów i autko.
To jest Hot Wheels.
Zaraz po Staśka pójdziemy i mu wszystko pokażemy. Jak on zobaczy ten stół, to po prostu oszaleje. Yy, Okej. Kolejna Sky, Oliwka, ty mała fanko Psiego Patrolu. Dzisiaj po prostu zobaczcie, kolejny piesek z Psiego Patrolu. Mamy znowu dwa puszki, takie kłębuszki. Ojej, gumka, fajna bardzo. I jeszcze Paddy, Padosław. Dobra, i już prawie kończymy.
Pokażę wam wszystkie pet shop.
Zobaczcie to. Mamy jeszcze żabkę.
Ta, ta dziewczynka albo miała ten zestaw, albo po prostu y, ten, lalkę samą.
Ojej, paczka mi spadła. Z Enchantimals. Dobra, słuchajcie, i ostatnie trzy rzeczy to żabowa gumka, pierścioneczek i jeszcze króliczek z Enchantimalsów.
To są
Enchantimalsów? To jest Pet Shop. Lusia, dziękujemy z całego serduszka, ty nam po prostu dałaś tutaj tyle figurek i fajowych gadżetów, że ja jestem w szoku.
i pet shopy.
I Pet Shopy. Dziękujemy, wysyłamy serducha i nasze wspólne serduszko. I pozdrawiamy z całego, całego serduszka. Teraz czeka mnie mega sprzątanie stołu po tym moim unboxingu, unboxingu z oliwką, który robiłam. I słuchajcie, yy, żałuję, że Carrefour jest tak daleko od nas. Jakby mamy takie z dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut.
Psuję badyla.
Co ty robisz? Bo ja zjadłabym sobie lody Julki Żugaj. Więc my powolutku kończymy ten odcinek, pozdrawiamy wszystkich z całego, całego serduszka i mamy nadzieję, że nasze poszukiwania i spotkanie z Kerfusiem się Wam podobały. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, który idziemy zaraz nagrywać, no nie?
Tak.
Więc dziękujemy za oglądanie i pa!
I tego.
Do następnego!
Hej!
Zmieniłam kolejność, nie? Bo zawsze było do następnego. Pa!